Cześć! Dzisiaj byśmy zrobili pytania i odpowiedzi. Te pytania, które oczywiście często gdzieś tam są dla mnie zadawane, więc pokrótce bym na nich, na nie odpowiedział tak w jednym materiale, gdzie byłoby to też łatwiejsze dla Was później gdzieś do znalezienia. Estradiol, dlaczego warto kontrolować, dlaczego trzeba kontrolować? Oczywiście tutaj głównie osoby stosujące doping, co wiąże się z tym, że ten estradiol będzie dużo za wysoko. A więc tak, estradiol sam w sobie jest potrzebny właśnie na cyklu, żeby go nie trzymać za nisko. Zależy też od wartości, jakie były przed cyklem. Jeżeli przed cyklem powiedzmy była połowa mniej więcej normy, odrobinę powyżej połowy, warto byłoby go trzymać w górnej granicy, ewentualnie lekko ponad normę, ale na pewno nie zbijamy do zera, ponieważ właśnie gdzieś ca-, całe te działanie w środku będzie utrudnione, będzie właśnie to samopoczucie dużo słabsze, estradiol jest potrzebny jak najbardziej. Jakie są skutki uboczne, kiedy jest za wysoko? Przede wszystkim problemy z ciśnieniem. Jakby nie było, no chyba to jest największy problem, ponieważ jak jest to ciśnienie wysokie, no to z automatu gdzieś te nerki też są bardziej obciążone. Eee, ogólnie gdzieś występują bóle głowy, jeżeli jest za wysoko, wiadomo, samopoczucie słabe, libido i tak dalej, ale to są rzeczy normalne, także raczej każdy o nich wie. Mm, dlatego przede wszystkim ze względów zdrowotnych nie trzymamy za wysoko estradiolu. Wiadomo, retencja wody, ginekomastia może wystąpić z czasem. E, także to są takie rzeczy raczej podstawowe, dlatego ten estradiol też nie wa-, nie trzymamy zbyt wysoko, nie trzymamy za nisko. E, trzymamy odrobinę powyżej, ewentualnie odrobinę powyżej e, normy i wtedy ok, można działać. E, diety detoks. Na co detoks? Może tak. E, często, gdzieś często i gęsto nowość, nie nowość, ale znowu gdzieś to się pojawia po raz kolejny, gdzieś tam odkwaszające, tak dalej, oczyszczające z metali ciężkich. To jest bardzo proste. Jeżeli odżywiasz się zdrowo, czyli nie jesz za dużo przetworzonych produktów, jeśli powiedzmy te przetworzone produkty, nie mówimy o jakichś tam chipsach, pizzach, jest to maksymalnie dziesięć procent twojej diety, no to nie możesz mieć gdzieś tam tych metali ciężkich w sobie nie wiadomo jak, jeżeli ta dieta jest zbilansowana, nie wiadomo jak obciążony organizm w toksynach i tak dalej, no po prostu masz zbilansowaną dietę, masz wszystko dobrane, dostarczasz witaminy, minerały, produkty nie są przetworzone, więc nie ma, nie zawierają aż tyle gdzieś substancji chemicznych, gdzie przetworzone produkty, także diety detoks to raczej strzał w kolano i naciąganie po prostu mniej doświadczonych osób na jakieś tam mniejsze albo większe pieniądze. Liczenie kalorii. Często właśnie na grupach, czy nawet czasami osoby, które same próbowały wyliczyć dla siebie zero kaloryczne, później z tego zera ujemny bilans, mają problem taki, że nie potrafią wyliczyć swojego zera kalorycznego. Na zero kaloryczne nie składa się tylko podstawowa przemiana materii, ale też jeszcze ruch dodatkowy podczas dnia, trening. Gdzieś właśnie to wszystko trzeba skumulować, trzeba to wszystko dograć, obliczyć dokładnie. I właśnie czasami były takie problemy, że osoba, dajmy na to sto kilogramów, facet metr siedemdziesiąt pięć, z tym, że z niezbyt dużą masą mięśniową, raczej, raczej bardzo małą, gdzieś tam ewentualnie kontakt z siłownią to był sporadyczny, tam nieregularny, więc tej masy mięśniowej nie było dużo, więc wiadomo, osoba raczej z trochę wyższym poziomem tkanki tłuszczowej wylicza sobie tysiąc pięćset kalorii, pracując nie tyle fizycznie, to powiedzmy półfizycznie, czyli gdzieś tam jest na nogach, ale nie, <laughs> wiadomo, nie, nie, nie jest jakoś mega cały czas w ruchu i nie przenosi duże, dużych obciążeń. Yy, czyli powiedzmy średni, średni ten ruch taki ogólny w ciągu dnia, tysiąc pięćset kalorii. No oczywiście to będzie trochę za mało, zwłaszcza na samym początku. Jeżeli to była końcówka redukcji, no jak najbardziej można by było nawet, nawet na jakiś czas tak zejść. Ale na samym początku jest to zdecydowanie za mało. Na początku często było tak, dobrze, fajnie, waga zaczyna schodzić, super, mm, ok, zejdzie, woda przede wszystkim na początku. Glikogen nie zejdzie, bo nie ma za bardzo z czego, ale przede wszystkim woda pójdzie. Później po jakimś czasie, zależy ile czasu te tysiąc pięćset kalorii było, czy to był miesiąc, czy powiedzmy dwa, no to gdzieś już tkanka tłuszczowa zacznie schodzić, ale w pewnym momencie przestój. A dlaczego? Ano dlatego, że człowiek jest tak skonstruowany, ludzki organizm przyzwyczaja się dosłownie do wszystkiego. E, dlatego później głupotą byłoby odcinać znowu powiedzmy dwieście kalorii czy tam sto, no bo już nie ma za bardzo z czego, już tak organizm zaczyna dawać sygnały pierwsze, właśnie gdzieś te przemęczenie jakieś zaczyna występować, e, słabsze samopoczucie, że to jest za mało, to nie wystarczy, tu jest coś nie tak. E, właśnie dlatego redukcję przeprowadza się stopniowo. Nie ucina się od razu zbyt wielu kalorii, tylko stopniowo. sto kalorii odcinamy, dwieście, zależy kto tam ma jakie zapotrzebowanie, jakie tam jeszcze, no ogólnie ile tego ruchu, ile potrzeba ogólnie kalorii.
I odcinamy stopniowo. Wiadomo, redukcja nie jest w ten sposób, że z górki wszystko, tylko gdzieś tam górka, dół, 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 trochę w górkę. Jak chodzi o wagę. Jak chodzi o samą wagę, też nie jest wyznacznikiem. Nie można się sugerować samą wagą, że usilnie muszę kontrolować, że o, kilogram musi schodzić. No okej, może ci schodzić kilogram, ale jeżeli trenujesz na obciążeniach z ciężarami, licz się z tym, że jeżeli jesteś osobą początkującą, może nawet wystąpić jednoczesny mm, przyrost masy mięśniowej. E, ta modna rekompozycja, jak to tam się mówi. Ale po prostu to jest fakt u osób początkujących, gdzie nie, nie ćwiczyły, po prostu wcześniej nie trenowały. Podczas redukcji można zbudować, fakt faktem niedużo, ale zbudować trochę masy mięśniowej i wtedy sama, same kilogramy nie są wyznacznikiem, ponieważ tkanka tłuszczowa objętościowo jest tyle, kilogram powiedzmy, a masa mięśniowa to tyle. Także gubiąc kilogram gdzieś tutaj z ciała może, może nawet to być zauważalne, ale jeżeli zbudujemy kilogram masy mięśniowej, raczej będzie ciężko zauważyć, że coś przybyło, ale na wadze już się pojawi ten kilogram, a znaczy nie, nie, nie ubędzie kilograma, o tak powiem. E, dlatego też warto mierzyć obwody. Obwody też są dosyć ważne, wtedy można tak wyciągnąć mniej więcej średnią, co się tam dzieje z organizmem. Zdjęcia też są właśnie bardzo ważne w takiej kwestii. <clears throat> D trzy. Czy suplementować, czy nie? Proste. Zrób badania. Czy masz jakiś niedobór, czy te, te, witamina D trzy, potocznie witamina D trzy to jest prohormon, yy, jest wytwarzany w naszym organizmie, więc nie jest typowo witaminą. Yy, czy jest na odpowiednim poziomie, czy nie jest za nisko, czy nie jest za wysoko. Jeżeli jest za nisko, można gdzieś dodać trochę. Jeżeli będzie za wysoko, no bez sensu. Jeżeli będzie powiedzmy w normie, tak naprawdę górna granica normy, to zupełnie bez sensu. Będzie dodawać gdzieś tam witaminę D trzy. Nie będzie to nam po prostu potrzebne, nie przyniesie większych korzyści. Ewentualne korzyści, wiadomo, gdzieś tam możliwa, możliwa szybsza e, utrata tkanki tłuszczowej, mm, poprawienie odporności, poprawienie samopoczucia, podstawowa jakaś osłonka na nerki też to jest. E, jak chodzi o słabe samopoczucie, bo często właśnie gdzieś osoby piszą, pytają się, dlaczego mam słabe samopoczucie, nic nie stosuję, żadnych tam suplementów, żadnych dopingów, po prostu źle się czuję, na nic nie mam ochoty, ciężko mi wstać, wstać z łóżka. Na to składa się wiele czynników. <clears throat> Już powiem dlaczego i co i jak. Otóż podstawą będą badania.
Dlaczego badania? Ponieważ za złe samopoczucie może odpowiadać niski poziom testosteronu, wysoki poziom estradiolu, wysoki poziom prolaktyny, yy, słabe wyniki w morfologii, yy, słaba praca tarczycy, yy, co tutaj jeszcze? Nawet próby wątrobowe, zły stan wątroby może odpowiadać za to, że ogólne samopoczucie będzie troszkę gdzieś tam kuleć. To jak chodzi o same wyniki badań. Dlaczego? <clears throat> Kolejny aspekt. Słaba regeneracja, czyli jakość snu. Ok, śpimy powiedzmy osiem godzin, dziewięć, ale co z tego, kiedy co, co godzina budzimy się, bo coś nie gra, coś jest nie tak. Jakość snu, tego trzeba przypilnować. Stres. Dużo ludzi żyje właśnie w tym chronicznym stresie. To jest naprawdę zgubne i wyniszczające ogólnie, ogólnie dla organizmu. Później właśnie występuje to, że jest samopoczucie, no leży po prostu, nic się nie chce, libido leży. To, że otworzysz oczy rano, to już jest wysiłek w sumie. No właśnie, tu jest stres, kolejny taki punkt. Zła dieta, czyli nie tyle co nieregularne posiłki, co po prostu te posiłki są no gdzieś słabo przyrządzone, nie, nie jest ta dieta trzymana, jest za mało jedzenia czasami, czasami za dużo, jest zbyt dużo tłuszczy trans, zbyt przetworzone jedzenie. Dlatego tych czynników ogólnie może się składać bardzo wiele. Dlaczego ktoś ma złe, złe samopoczucie, źle się czuje, ciągłe zmęczenie, ciągła niechęć, no w sumie wszystkiego. Niekiedy nawet pojawia się depresja. No właśnie e, trzeba przypilnować tych wszystkich rzeczy. Także to nie jest tak, że mm, źle się czuję, wezmę sobie jakąś tabletkę i będzie ok. Nie, bo tutaj może być naprawdę masa tych różnych czynników, które wymieniłem. Dlatego pod tym względem badania są jednak ważne. To są podstawowe badania, nie są drogie, wyniosą około sto pięćdziesiąt złotych maksymalnie tak naprawdę. Eee, I tutaj gadanie, że naciąganie na badanie jest głupie, to wtedy by było trochę głupio powiedzieć takie coś. Jeżeli faktycznie ktoś nie, nie kontroluje swojego ciała, nie, nie sprawdza, co się dzieje. A jeżeli coś się faktycznie źle dzieje, no to warto byłoby to sprawdzić. E, Okej, pytanie, odpowiedzi, myślę, że coś tam komuś się przyda. Jeżeli mm, byłoby więcej pytań, na pewno gdzieś się właśnie sobie zapiszę i odpowiem w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Miłego dnia.